Nadszedł ten dzień.
Niepowtarzalna chwila.
Dobra. <laughs> Też za tym tęsknimy. Słuchajcie, ale faktycznie nadszedł ten dzień zapowiadany z dawien dawna, bo coś wam pokażemy.
Tak. Tak.
I to nie będą wdzięki czytaczowej, nie tym razem. Pokaż, co pokażemy.
Pokażemy Wam to cudo, które już zapowiadaliśmy chyba z milion razy, ale w końcu się dokonało.
Tak, Harry Potter Pop-Up Guide to Hogwarts.
<laughs> Uwaga! O, wyciągniemy oficjalnie, bo jeszcze nie otwieraliśmy.
Tak, tak, na waszych oczach to otworzymy i będziemy obserwować, co to jest. W ogóle co to jest?
To jest pop-up, czyli teoretycznie książeczka dla dzieci.
Co to jest pop-up?
Taka trójwymiarowa książeczka, którą jak otworzycie stronicę, to się pokazują rzeczy.
Nie, bo spoilerujesz mi.
No nic nie spoileruję. No więc to jest taka książeczka dla dzieci, ale też, no wiadomo, no Harry Potter, no to dla każdego, to jest zwłaszcza dla tych starych wyjadaczy, takich sentymentalnych dziadów jak my, Potterowych, prawda?
Dobra, nie będziemy tego przedłużać. To jest pierwszy z trzech pop-upów i na koniec tego filmu będziecie wybierać, który z kolejnych mamy otworzyć. No chyba że zainteresowanie nie będzie żadne, to ich nie otworzymy, otworzymy sami w zaciszu domowym, nie pokazując wam absolutnie niczego.
Niczego.
Otwieramy, otwieramy i niech się dzieje magia.
Tak, from the film of Harry Potter, a
Pop-up.
<laughs> pop-up guide to Hogwarts. Dobra.
Dobra, bez gadania otwieramy.
Dobra, dobra, dobra.
O, i mamy tutaj Hogwart.
Mamy.
Otwiera się, ale takie zmizerniałe to jest.
Tak, bo to widzę, że to trzeba trochę chyba dopomóc troszkę, wiesz, że to trochę tak...
Powiem ci, że troszkę żal i rozczarowanie. To jest takie pogniecione, jakby krowie z gardła wyjęte. Ja myślę, że to się pięknie otworzy.
No nie?
O nie.
Wiesz, to za długo było złożone, wiesz.
Bo tego się nie zamyka, pewnie.
Czekaj, bo to może powinno być o tutaj.
Nie. Dobra, tutaj mamy jeszcze jakieś teksty.
Dobra, boję się trochę dotknąć.
Nie, nie, szczerze mówiąc, to pierwsze wrażenie to jest takie rozczarowanko.
No takie troszkę...
Żeby nie powiedzieć po taniości zrobione.
No tak troszkę wygląda. Tutaj mamy chyba ciekawostki z planu filmowego, tak?
A możliwe.
Weź zobacz, tam zerknij.
Tak, troje bohaterów, zamek Hogwart,
Domy Hogwartu i biuro dyrektora.
biuro dyrektora. Ale co my tutaj mamy? Aha, jakieś banały, tam, że Harry uczył się w Hogwarcie.
Takie rzeczy, które wszyscy wiedzą.
Tak, uczniowie przybywający z całej Wielkiej Brytanii, więc banały. No dobra, no ale no, to jest cecha publikacji okołopotterowych, które mają być ładne.
Dobra, dobra, czekaj. Czekaj.
Ojej, teraz, o jest!
Aha, czyli teraz mamy dalszą część Hogwartu. Tu są szklarnie.
Tak. Mhm. Ale jest to po prostu vanitas vanitatum et omnia vanitas est.
No nie, nie, nie. Trochę. No bo to powinno być ładnie.
Marność nad marnościami. Nie, no to wygląda jak kupa.
No tak jakoś jak reklama, jak pokazywali, powiem szczerze, na tych filmikach, to jakoś ładniej się otwierało.
Patrz, tutaj jakieś...
Chyba że mieli do reklamy. O, tu mamy zagnieciony rożek.
Nie, jaki to jest szajs. To mogło być ładne, ale nie, nie. Totalne, powiem wam szczerze, rozczarowanie. To kosztowało prawie 200 i jakość wykonania tego, jakość, jak to wygląda, to jest, wiecie, to jest na takiej zasadzie.
Mhm.
Mamo, chcę Hogwart. Mamy Hogwart w domu. Hogwart w domu.
A tutaj czekaj, coś się otwiera tu.
Tu jakieś się otwiera, tutaj Draco jest, tutaj dziennik Toma Riddla, <clears throat> no i morda Salazara Slytherina.
Tam. No to jest fajne.
To jest fajne.
No bo to jest takie małe, drobne i tutaj...
Bla, bla.
Patrzmy dalej, co mamy.
Okej, Bob.
Stadion
Boisko do Quidditcha. I to też dużo prostsze od Hogwartu. Nie. Sorry. Sorry, ale...
Chyba, że to czy powinno się czekać, a może tak trzeba tak wygiąć? Nie.
No nie. To jest wszystko rozpieprzone.
Nie.
Nie. Wiecie co? Tutaj, o, tu jest fajny smoczek, zobaczcie. Mamy tutaj uczestników turnieju, złote jajo i puchar. To jest fajne. Ty też masz tam coś po swojej stronie na boisku.
Tak, tu jest Harry na boisku.
Aha, czyli tutaj Zakon Feniksa.
Aha.
No to jest całkiem, całkiem ciekawe, aczkolwiek...
Zakon. O, i jeszcze jest, chciałam powiedzieć gmork.
Patrz, transmutacja Syriusza.
<laughs> To jest Syriusz.
Przemiana z psa w animaga.
Fajne to zrobione.
To jest bardzo fajnie zrobione.
To jest fajne.
Te duże są katastrofalne.
Ale te małe?
Te małe są bardzo fajne, natomiast duże to jest jakaś farsa. Coś tam jeszcze mamy?
Tak. Hogsmeade widzę jest.
No jest Hogsmeade.
Hogsmeade całkiem.
Całkiem, całkiem najlepiej to wygląda na pewno.
Bo jest mały i nie ma chyba tylu skomplikowanych elementów. Podejrzewam, że dlatego.
Tak, ale ja nie widzę tutaj większego szału. No ale Hogsmeade wygląda całkiem, całkiem nieźle.
Nieźle, nieźle.
Poskładane. No tutaj trzeba to ewidentnie poskładać paluchami. Być może, wiesz, być może faktycznie trzeba to wszystko...
Wrzeszcząca chata.
Zobaczmy, jak się mapa Huncwotów tutaj przedstawia. Jak się to otwiera?
Są ślady, się porusza Harry Peter Pettigrew.
Zobaczcie. Ale
Fajne całkiem. Dalej.
dalej, dalej, zdecydowanie.
A, chyba zakazany las i chatka Hagrida.
Zakazany Ale bas.
Chatka Hagriducha.
Nie. Powiem wam, że to jest taka tandeta. Nie wiem, jakie ty masz zdanie, ale to jest po prostu arcytandetne.
O, patrz, tutaj grałpa.
O, graupek za drzewkiem. No fajnie.
Tak, bo on odsuwa drewno. To jest fajne. Takie najmniejsze, drobne rzeczy są najfajniejsze.
Tak, tak, te drobniutkie rzeczy, bo chatka Hagrida to jest już w ogóle katastrofa, wam powiem. Raz, że to jest katastrofalnie zrobione, dwa, że ja po prostu widzę, że gdyby to dziecko dotknęło, to już jest kaput.
Nie, bo to jest chyba kolekcjonerka, żeby raz sobie obejrzeć i postawić na szafie.
Czekaj, ty masz tutaj jeszcze do otwarcia Zakazany Las.
Tak. Tak.
Ach, czyli Harry na Hardodziobie i Aragog.
A, Aragog. Aha, jeszcze coś małego tu jest.
I jeszcze,
Boże, boję się trochę. Aha, Testral.
Testral. No i Testral całkiem, całkiem. I ostateczna bitwa. Harry i Voldemort.
A.
Yeah. A tutaj co? Aha, bo że tutaj odstaje, tak? To już jest koniec?
Tak, ale to jeszcze możesz rozłożyć na całość.
Aha, czyli jest...
Czyli to można wziąć.
I pełnię tandety w całej ozdobie ujrzeć, tak?
Tak.
No dobrze, więc jak to oceniasz, to dzieło?
Oceniam to rozczarowanie. <laughs> Kategoria rozczarowanie. Widzę potem okładkę i grafika w ogóle jest ładna, no ale jest to rozczarowanie, no bo jednak na filmikach to zupełnie inaczej wyglądało.
Okładkę ma ładną.
To było ładne, tak jakby dopracowane, piękne, a tu wszystko jest zagniecione, jakby już było milion razy zużyte. Tutaj widać tu nad od góry elementy, które nie są wystające, więc chyba w transporcie nie mogły się uszkodzić, wydaje mi się. Jakby to już to otwierane było wielokrotnie, pozagniatane, no takie... Te małe elementy były super. Bardzo mi się podobały, te drobniutkie, takie nieskomplikowane, bo te bardziej skomplikowane widać jakieś niedociągnięcia, że miało być fajnie, a no, wyszło jak wyszło niestety.
I teraz wszystko w waszych rękach. Ja nie powiem, wybierzcie to, co mamy wam pokazać następnym razem, tylko wybierzcie to, czym będziemy się rozczarowywać <laughs> następnym razem.
Czyli mamy tutaj fantastyczne zwierzęta, a tam mamy ulicę Pokątną.
Tak. Czarno to widzę. No ale może się okaże, że przy przyszłym filmiku ten pierwszy okaże się tylko wypadkiem przy pracy, a te będą zachwycające.
Może tamten był pierwszy wydawany i tutaj swoje błędy naprawili, no nie wiem.
Wątpię. W każdym razie dajcie znać, co myślicie na temat dzisiejszej pokazówki i czy zechcecie wydać pieniądze na to coś.
Coś.
Trzymajcie się.
Pa, pa.
Hej.